Wstałaś wcześnie, ogarnęłaś rano dzieci, przygotowałaś im posiłek, drugie śniadanie, odwiozłaś do przedszkola, potem zajmowałaś się domem, być może też pracą zawodową, którą wykonujesz poza opieką nad dziećmi. Wróciłaś, pranie, gotowanie, sprzątanie, multum innych rodzinnych obowiązków. Co w tym czasie robił Twój mąż? Był w pracy, wrócił z pracy i teraz wymaga odpoczynku. Wymaga od Ciebie, że też potrzebuje czasu dla siebie. Jakie uczucia to w Tobie wzbudza? Pewnie złość. Jak to jest możliwe, że on nie docenia tylu zadań, które dzisiaj wykonałam? Przecież jestem taka multitaskowa, taka zorganizowana i mam tyle na głowie, a on tylko musi iść do pracy, wykonać ją i wrócić. Takie patrzenie na czyjąś pracę w tym konkretnym przypadku jest bardzo krzywdzące. Dlaczego? Bo dla Ciebie to jest jedno zadanie, które może on wykonał w tym czasie, ale być może w tym tak zwanym jego międzyczasie pracy miał 1000 możliwych błędów po drodze. Być może ktoś był niezadowolony z projektu, który prowadzi i to jest dla niego duże obciążenie. Być może ktoś nawalił w projekcie i on za to odpowiada i teraz ponosi tego konsekwencje. Być może też okazało się po drodze, że jest multum innych spraw do załatwienia. Potem on wraca, na przykład robi zakupy, po drodze odbiera Ci pralnię, waszą pralnię. I robi też może jakieś inne drobne rzeczy, ale my często jesteśmy ukierunkowane na coś takiego, że właśnie nas się nie docenia, to my też nie będziemy doceniać. I tu może być mały błąd i takie wyzwanie na dzisiaj, przyjrzyj się własnemu życiu. Czy aby na pewno jest tak, że tylko Ty oczekujesz docenienia, być może go nie dostajesz, ja wcale nie twierdzę, że to jest dobre. Tylko czy to nie jest tak, że narzucasz sobie takie myślenie, że Ty przecież robisz tyle zadań, ktoś Ciebie za nie nie docenia, a on robi jeden, może dwa duże kroki w ciągu dnia. Czyli wejdźmy bardziej w głąb czyjejś pracy, doceńmy siebie nawzajem, bo tak naprawdę myślę, że oboje z Was robicie bardzo dużo. Pewnie, że zdarzają się ludzie leniwi, ludzie, którzy marnują czas, ale co do zasady staramy się jednak korzystać z każdej naszej chwili dobrze i być może właśnie to jest tak, że patrzymy tylko na to, na co nam wygodnie patrzeć, czyli że ktoś nas nie docenia, że ktoś nie docenia naszego wysiłku, a ja dzisiaj proponuję Ci zupełnie odwrotne podejście. Zacznij od siebie. To Ty zacznij doceniać. To Ty zacznij dostrzegać takie małe czyjeś sukcesy albo drobne gesty miłości. Bo czy to nie jest do końca tak, że <laughs> czasem patrzymy tylko na to, czego nie otrzymujemy, zamiast dawać od siebie? Takie wyzwanie na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!